Dzień dobry Państwu. Za moimi plecami główna siedziba firmy PHUP, organizatora targów wielobranżowych. Dziś odwiedzamy siedzibę firmy, chcemy pokazać Państwu, jak trwają i jak wyglądają przygotowania do tej wielkiej handlowej imprezy. W tym roku z racji obostrzeń związanych z pandemią spotkamy się online. Bądźcie Państwo z nami już 21 października. Targi wielobranżowe PHUP to ponad 150 wystawców, to ponad 5000 produktów w 10 kategoriach asortymentowych. Byliście Państwo z nami wcześniej, kiedy mogliśmy spotkać się oko w oko, kiedy przy stołach, ladach i biurkach mogliście toczyć swoje handlowe rozmowy. Dziś żyjemy w czasach pandemii, ale to nie przeszkadza, aby handlowe rozmowy toczyły się w Gnieźnie dalej. Organizator przygotował targi online. Od 21 do 23 października na stronie www.targiphup odbędzie się święto gnieźnieńskiego i krajowego handlu. Bądźcie wtedy z nami. Będziemy spotykać się z Państwem codziennie, aż do dnia rozpoczęcia targów. Codziennie szukajcie nowego filmu, codziennie szukajcie nowego zaproszenia. Jeżeli nie wiecie, jak zalogować się na platformie, skontaktujcie się ze swoim opiekunem handlowym. Strona kluczowa to www.targiphup.pl.